Ja myślę, że w tym pytaniu jest już odpowiedź.
Zachód słońca pół, schody ciągną w dół. Ten sam numer powtarzany setny raz. Nie
Długo szukaliśmy nazw wszelakich, ale nic nam nie pasowało i w końcu e, stwierdziliśmy, wspólnie oczywiście, że może po prostu fajnie się to będzie kojarzyło przeze mnie.
I to jesteś fajny.
Najciemniej pod latarnią.
Tak.
Nie słyszy, nie poznaje ludzi tu. Każdy o sobie
No, na jesień planujemy.
Tak, w tym roku, w tym roku, Robert, w tym roku, w tym roku,
Tak. W tym roku. Tą, tą jesienią. W tym roku.
W tym roku.
Robert, dlaczego zawsze musisz po prostu wyskakiwać?
Dlaczego?
W tym roku, spokojnie, tonuj napięcie.
Wyskakiwać, że w tym roku.
W tym roku.
W tym roku spodziewam, w tym roku.
Tak, nie no, w, w tym roku już wydaliśmy pierwszego singla, będą kolejne, no i jeżeli wszystko pójdzie po naszej myśli, to, to w tym roku, w drugiej części,
W drugiej części tego roku na przykład.
na przykład jesień, jesień, tak.
Na przykład.
Ona z drugiej pnie, wciąż poprawia brew.
Często to są zagraniczni artyści.
Tak, ale y, tak chyba jesteśmy zgodni, że jakbyśmy mieli wybrać kogoś z Polski, to byłby chyba Mrozu, co nie?
Tak.
No, to jest super, więc
O, I na koncertach jest świetnie.
I mega nam pasuje jego energia, więc
tak, rzeczywiście.
Przywiązały ją do tego, który znowu nie chce.
każdy na swój sposób jest bardzo charakterny.
Tak, natomiast
Czasami nasze charaktery się ścierają, ale to jest bardzo zawsze sympatyczne.
tak, co prawda nie odpowiedziałeś na pytanie.
Tak, albo odpowiedziałaś, ale bardzo wymijająco.
Z racji tego, że się przyjaźnimy, znamy się bardzo długo, więc my się siebie nie wstydzimy. Jak ktoś chce coś powiedzieć, to to po prostu powie, to po prostu tak szczerze.
Tak.
Natomiast tak ym, organizacyjnie bardziej myślę, że mogę powiedzieć, no to ja tym trochę zawiaduję, tak na próbach i, i, i tak dalej, ale to też nie znaczy, że, że jestem po prostu szefem i tyranem wszystkiego, jakby pracujemy wspólnie, ale no myślę, że tak organi- organizacyjnie po prostu bardziej mogę, mogę powiedzieć.
Nie, też warto wspomnieć, że jesteś autorem i muzyki, i tekstów, więc tak jakby jest naturalna kolej rzeczy.
Moglibyśmy teraz dyskutować o konkretnych piosenkach i za każdą piosenką kryje się jakaś historia, jaka, jakie kryją się jakieś emocje, ale wydaje mi się, że tak bardzo ogólnie mówiąc, e, najważniejsze jest dla nas to, żebyśmy my się dobrze bawili. E, I to też nawet nie chodzi o to, żebyśmy cały czas po prostu stali uśmiechnięci i tak dalej, znaczy to jest ważne, ale no jeżeli są jakieś bardziej emocjonalne utwory, żeby, żebyśmy też to przeżywali i żebyśmy lubili to przeżywać. I wydaje mi się, że to jest taka y, najważniejsza rzecz dla nas i jeżeli to osiągamy, a wydaje mi się, że, y, że tak jest, to, to też łatwiej nam jest to przelać po prostu na publiczność.
Poruszy gwiazdy, ile się da, proszę ognia daj. I śmiało mówię patrz, to nie tak. A może ktoś już rozpoczął bal? Pusty horyzont, ile się da, proszę ognia daj, proszę ognia daj.